Kredyt 0% został zablokowany i mamy 5 miliardów.
Akurat jeżeli chodzi o kwestię. Kredyt 0% został zablokowany.
Czy wasze osiągnięcie polega na tym, że nie zrobiliście czegoś złego?
Nie, zablokowaliście własny program.
I
No jak się da połączyć pomysł kredytu 0% z pomysłem budowy 300 tysięcy mieszkań na wynajem, tani wynajem?
Taki, żeby nie były na kredyt.
O matko, ludzie będą się śmiali z tego.
Pokażę Wam dzisiaj kobietę, filozofkę w rządzie Donalda Tuska, która nazwisko ma dość takie niemieckie, jak na prawdziwą koalicję przystało. Oczywiście kobieta nie ma pojęcia, jak widać, co Tusk obiecywał, ale za to wie o jego sukcesach. Myślę, że jak większość kobiet z tej koalicji. One są tam chyba po to, żeby się właśnie uśmiechać. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i lecimy. Tak jak mówiłam, one są od tego, żeby się uśmiechać, coś podobnie do tej tradycji, gdzie na pogrzeby przychodzą płaczki. Tak, płaczki jeszcze w niektórych wsiach istnieją i są bardzo zaangażowane w płacz. Jakiś czas temu byłam, widziałam i w sumie to przykre, że taka tradycja zniknie, bo powstała taka, że teraz się wszędzie uśmiechamy. I wiecie, mnie to bawi, bo zapraszają na debaty moim zdaniem celowo Krzysztofa Bosaka, Patryka Jakiego kontra tę Katarzynę Ueberhan i Szczerbę Inteligenta. Przecież jakbym miała rozmawiać z tymi dwoma ostatnimi, to bym wyszła głupsza niż Ewa Kopacz, rzucającą kamieniami w dinozaurów. Ja pierdzielę, to jest chyba nieetyczne, bo to aż boli, jak się patrzy, a co dopiero słucha. No ale patrzcie na to.
kredyt szkodliwy dla
To prawda, pani przewodnicząca, ale akurat jeżeli chodzi o kwestię.
cen mieszkań. Kredyt 0% został zablokowany i mamy 5 miliardów.
Kredyt 0% został zablokowany.
Czy wasze osiągnięcie polega na tym, że nie zrobiliście czegoś złego?
Nie, zablokowaliście własny program.
I
Już pomijając zażenowanie Patryka Jakiego i powstrzymywanie się Krzysztofa Bosaka, bo ta pani oczywiście jak cała lewa strona, jak dostała tylko prawo głosu, to skompromitowała nie tylko siebie, nie tylko kobiety, ale całą tę koalicję. Ona stwierdziła, że sukcesem dla jej rządu jest to, że zablokowali własny projekt. I ja szczerze wam powiem, że nie wiem, kto na nią głosował, do dziś nie wiedziałam o istnieniu tej wybitnej intelektualistki i widzę teraz, że ukończenie uczelni wyższej nie ma żadnego znaczenia w tym kraju. Serio. No ale dobrze, sprawdźmy sobie, czy ta pani zasługuje na to, żeby być utrzymywaną z naszych podatków. Jak się możecie domyślić, Katarzyna jest aktywistką na rzecz praw kobiet, przeciwdziałania przemocy oraz równego traktowania. Współorganizatorka i koordynatorka wydarzeń związanych z ogólnopolskim strajkiem kobiet, manifą w Poznaniu oraz akcją Nazywam się Miliard, jak również demonstracji antynacjonalistycznych i antyrasistowskich. Została członkinią Stowarzyszenia Kongres Kobiet, organizatorką Marszu Równości w Poznaniu oraz współpracowniczką Stowarzyszenia Grupa Stonewall. I to powinno już dawać do myślenia, że nie ma o czym z taką osobą rozmawiać. Ja jestem kobietą i nikt o moje prawa walczyć nie musi. Nie jestem uciśniona, nie czuję, że mam mniej praw niż mężczyźni, a ludzie traktują mnie z szacunkiem niezależnie od płci, dlatego że i ja z szacunkiem traktuję ich. I płeć tutaj nie ma żadnego znaczenia. No i to jest właśnie działalność tej kobiety, takie ma właśnie polityczne doświadczenie. Zobaczmy, może jednak z wykształcenia będziemy usatysfakcjonowani.
No cóż, ukończyła filozofię na Wydziale Nauk Społecznych Uniwersytetu im. Adama Mickiewicza w Poznaniu. No i mamy filozofa na miarę XXI wieku. Nie żebym miała coś do filozofów, jednak czy oni nie powinni siedzieć gdzieś w lesie czy na innym łonie natury i rozmyślać o egzystencji, a nie zajmować się życiem Polaków? Bo coraz więcej tych filozofów w Sejmie mamy, ja się nie znam, może wy się znacie. Trudno jest się dostać na takie studia. Swoją drogą babka musiała cudem ukończyć, bo jak wiadomo filozofowie są szkoleni w analizowaniu argumentów, rozpoznawaniu błędów logicznych oraz wnioskowaniu. Te kompetencje są niezbędne w pracy nad ustawami, ocenianiu projektów rządowych czy uczestniczeniu w debatach. I ona wyskakuje na debatę i nie ma żadnej cechy filozofa po studiach. Przecież trzeba sprawdzić te uczelnie, bo wychodzi na to, że wypuszczają takich właśnie filozofów. Ta kobieta nie ma pojęcia nawet, jak łączyć wątki i fakty w logiczną całość. Ale żeby nie było, jej wykształcenie daje jej również zdolność do jasnego formułowania myśli, konstruowania argumentów i przekonywania do swojego stanowiska, co jest kluczowe w pracy parlamentarnej podczas debat i wystąpień publicznych. Niciula nie wierzę, że ona dostała dyplom na koniec. No przecież takich filozofów w polskim Sejmie jest dużo więcej. Zaznaczę, że na przykład Agnieszka Dziemianowicz-Bąk też jest filozofem. I wiecie, ja nie mówię, że te studia są złe, bo mamy dużo wybitnych postaci, które ukończyły ten kierunek i jak się domyślacie, słuchały na wykładach. A tutaj myślę, że to był przypadek. I wracając do tego nagrania, to mi to przypomina socjalizm, który dzielnie walczy z problemami, które sam stworzył. Pani tylko uważa, żeby z panią ten rząd nie walczył. No bo to jest właśnie coś takiego, stwarzamy problem, później go rozwiązujemy i jesteśmy bohaterami. Wyobraźcie sobie, jakby PiS takie coś odwalił z tą aborcją. Zakazują aborcji, czyli stwarzają problem, ludzie się wkurzają, nie akceptują tego i oni na przykład stwierdzają, a dajcie, wymienimy premiera czy prezydenta i przychodzi ktoś nowy na to stanowisko jak Morawiecki, po Beacie Szydło i co robi? Naprawia sytuację. Ogłasza, że tak nie wolno, że kompromis był super, że zdrowie jest najważniejsze, bla bla bla. I jeszcze typ by został bohaterem narodowym. Cała wina spadłaby na poprzednika. Wszyscy wygrani, PiS rządzi dalej. No ale nie mieli mnie jako doradcy, więc jest jak jest. Trudno, no ale Żukosia też już ma plan na to, jak polepszyć byt Polakom i sprawić, żeby ludzie mieli gdzie mieszkać. Posłuchajcie.
Abstrahując od aborcji, no na przykład sprawę tych mieszkań, sprawę...
Mam nadzieję, że sprawę mieszkań akurat uda się uwspólnić.
No ja nie wiem, jak się da połączyć pomysł Platformy Kredyt 0% z pomysłem budowy tanich mieszkań na wynajem.
No, mam nadzieję, że w toku negocjacji uda się to uwspólnić i że raczej pójdzie to w kierunku naszej propozycji.
Chciałaby pani robić i to, i to? Nie, ale serio, serio, niech pani nie robi ze mnie idioty i z naszych słuchaczy. No jak się da połączyć pomysł kredytu 0% z pomysłem budowy 300 tysięcy mieszkań na wynajem, tani wynajem?
Taki, żeby nie były na kredyt.
O matko, ludzie będą się śmiali z tego.
No ludzie już się z pani nie śmieją, tylko współczują, że muszą swoją ciężką pracą płacić na pani utrzymanie. To jest wybitnie niesprawiedliwe, bo ona ma chyba po to głowę, żeby jej deszcz do szyi nie napadał. Serio. No ale żeby nie było, że ja wyśmiałam panią Kasię z poprzedniego filmu za darmo, że jej się nie należało, to posłuchajcie Donalda Tuska.
Nie będzie kredytu 0%. Polska ma najwyższe oprocentowanie w Unii Europejskiej kredytów mieszkaniowych, blisko dwukrotnie większe niż średnia europejska. Więc musimy znaleźć rozwiązanie, które w tym zakresie Polakom pomoże, ale już przestańmy o kredycie 2%, 0% mówić.
Ale to jest ważna deklaracja. Pan powiedział, nie będzie kredytu 0%.
To były hasła i zapewnienia sprzed wielu miesięcy w kampanii wyborczej. Dzisiaj rozmawiamy o rozwiązaniach, które mają pomagać Polakom, a już przestańmy wracać do...
Ale co, to były słowa rzucane na wiatr tylko po to, żeby ludzi zachęcić do głosowania na własne
Nic nie
No tak ludziom się należy, tylko nie mi ani nie tobie. Jak będziesz politykiem, to będziesz miał po kilka mieszkań jak Śmiszek z Biedroniem i będziesz je wynajmował studentom za grubą kasę, a później płakał w mediach, że nie ma akademików za złotówkę, albo będziesz bił matkę, a później płakał, że istnieje przemoc wobec kobiet. Ja to myślę, że tam każdemu należy się renta i asystent społeczny, bo ja serio zaczynam się martwić, czy oni zwyczajnie nie są pojebani. Czy tam nie powinien wjechać lekarz, bo głupsi od nich wszystkich są tylko ich wyborcy. Uważam, że ich głos powinien mieć dużo mniejsze znaczenie niż głos człowieka, który ma wiedzę, który interesuje się polityką. Mało tego, każdy człowiek prywatnie powinien posłów znać i byście dopiero wtedy widzieli, jakie oni szopki odstawiają. Na antenie się biją, a później razem piją. Dramat. Dajcie znać, co myślicie o tych wysłannikach Tuska i czy to była taka strategia, że najpierw stwarzają problem, później go naprawiają? Czekam na wasze opinie w komentarzach. Jak nie zostawisz łapki w górę pod filmem, to wiedz, że prezydentem zostanie pani Biejat, a program jej pisze Kononowicz, więc nie będzie niczego. Nara.